No pokazuje właśnie to, że, że, że nie trzeba, nie wiem, antybiotyków spożywać, później jakichś tam różnych suplementów.
Też chleba? To jest ten sok jabłkowy korzenny z owocem z czarnej porzeczki. trzy pięćdziesiąt. To jest wieloziarnisty, to jest graham, to jest chleb. Proszę sobie
Czy problem G M O polega na tym, a w zasadzie część, bo G M O jest jakby szerszym pojęciem organizmy modyfikowane genetycznie. My tutaj się skupiamy na, na roślinach modyfikowanych genetycznie, które następnie jakby trafiają na nasze talerze, na żywności, prawda? W tej chwili najwięcej G M O znajduje się w soi, to znaczy soja, która sprowadzana jest do Polski, w większości jest niestety pochodzenia no, nie, niewiadomego, a, a, a ponieważ trafia do nas z zachodnich rynków. Żywność ekologiczna, taka jaką tutaj można między innymi nabyć na, na stoisku tutaj i, i która jest poparta certyfikatami wystawionymi przez odpowiednie jednostki certyfikujące, których kilka jest w Polsce, no jest, jest pewną żywnością.
Ale przecież już patrzony na słońcu. siedem piętnaście.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.